Cześć, tu Janek Ziobro.
Jakub Janda.
Klemens Murańka.
I Piotrek Żyła. <laughs>
Skocz już dziś po nasze nowe kolekcje mebli na www.mebleziobro.pl.
Dawid, chyba tak nie do końca udało Ci się znaleźć patent na tą welikankę dzisiaj.
A dlaczego? Ten pierwszy skok całkiem fajny. Też te warunki może nie były jakieś wybitne do tego, żeby daleko odlecieć, ale myślę, że sobie z tymi warunkami i z tą skocznią dobrze poradziłem. W drugim skoku taki delikatny błąd na progu, bo wydaje mi się, że był ten skok troszeczkę spóźniony. Przez to straciłem tam po prostu troszeczkę prędkości i brakowało jej tutaj na dole, żeby odlecieć te 10-15 metrów dalej, wtedy byłoby naprawdę fajnie. No ale cóż, ten konkurs jest już za mną, jutro pracujemy dalej.
Jak myślisz, czy uda Ci się kiedyś wyeliminować to mocne znoszenie na prawą stronę? Czy to jest kwestia nierównego wybicia się na progu, czy utrzymania nart w locie?
Nie, to jest raczej kwestia układu ciała w locie i tutaj nad tym pracowałem dość mocno w ciągu lata. Były konkursy, gdzie to lądowanie już było naprawdę bliskie środka skoczni. No niestety teraz w trakcie sezonu gdzieś tam te stare błędy z lat wychodzą, bo jednak no w trakcie sezonu nie ma kiedy przytrenować, żeby to poprawiać. Na pewno zacznie się sezon letni, zaczną się treningi, więc też tego będziemy pilnowali i coraz bardziej będę się po prostu prostował na ten środek zeskoku. Zresztą też uważam, że teraz i tak jest już sporo lepiej niż to, co było kilka lat temu, gdzie zdarzało mi się lądować te 2 metry od bandy, więc i tak już jest postęp.
Czy trener powiedział już, kto będzie występował w jutrzejszym konkursie drużynowym?
Nie, jeszcze się z nim nie widziałem.
W takim razie życzymy powodzenia. Podejrzewam, że powodzenia jutro jak najbardziej, no i w niedzielę również.
Dzięki.